Niedopasowany jestem tak cholernie, nawet bloki wywołują we mnie wkur. Całe życie próbowałem znaleźć miejsce, tak by serca nie zamienić w martwy lód. Niedopasowany jestem tak cholernie, nawet bloki wywołują we mnie wkur. Całe życie próbowałem znaleźć miejsce, tak by serca nie zamienić w martwy lód. Szukałem miłości, znalazła mnie sama. W świecie przemocy osiedla to wtedy był talentów grabarz. Trwam okaleczony, poprawić kolory tej z betonu nory. Złością karmiony zbierałem się w sobie, zanim wypłynę na szerokie wody. Ostatnia szalupa mi na popiół spłonie. Najpierw oplują, bo idziesz gdzie indziej, później, bo wyszło za dobrze. Tu gdzie w większości do przegranej bliżej i tak się nie dowiesz, kto przyszedł na pogrzeb. W dzienniku życia za dużo ocen, niewiele z nich ma znaczenie. Znowu w benzynę zmieniłem emocje, ziom tak to robię, wypalam presję. Gdzieś między dresem a wczutym poetą, w kółko się kręcę, na pierwszy deser, bo już męczy mnie to. Kończmy to prędzej, na szklane domy ruszyłbym z cegłą. Te z wielkiej płyty zapomniał. To co mnie tworzy to przeszłość, idę z nią w parze jak ogień i woda. Niedopasowany jestem tak cholernie, nawet bloki wywołują we mnie wkur. Całe życie próbowałem znaleźć miejsce, tak by serca nie zamienić w martwy lód. Niedopasowany jestem tak cholernie, nawet bloki wywołują we mnie wkur. Całe życie próbowałem znaleźć miejsce, tak by serca nie zamienić w martwy lód.
Big Babo! I tu nie chodzi o beats, tylko czy robisz kwit poza Warszawą. Czy ty palisz weed rano, czy gdy suniesz pośćcesz, tu nie masz skit rano. I czy kumasz, co ważne, jak opłacalne jest pierdolić branżę. No to wskakuj na planszę, reguły gry, pff, każdy ma własne. A ja wolę być kwita, wory pod oczami to genetyka. Twoje wybory i ja w to nie wnikam. Mów ile chcesz, tylko o nic nie pytaj, wu. Gdzie idzie tłum, jakie są trendy, na co jest boom. Bitcoin to the moon. Stawiaj na siebie i rób, bo każdy ma marżę, każdy ma marzenia i własny próg. Kto pierwszy zaśnie, kogo namaszczę, czy jest następny grób? Bo robi się ciaśniej, za dużo ziomów na lewo dostało opaski. Zbyt dużo show na tak małe oklaski, za dużo blow, kiddo.
Niedopasowany jestem tak cholernie, nawet bloki wywołują we mnie wkur. Całe życie próbowałem znaleźć miejsce, tak by serca nie zamienić w martwy lód.
Niedopasowany jestem tak cholernie, nawet bloki wywołują we mnie wkur. Całe życie próbowałem znaleźć miejsce, tak by serca nie zamienić w martwy lód.